Siemano, siemano, z tej strony GabviXX, a to jest już drugi odcinek z odcinka, w którym, w którym próbuję zrobić prowincję, znaczy państwo James Cook. I no jak na razie byśmy potrzebowali te tutaj dwie prowincje niestety. Ale zanim to bym ruszył jak na razie na Węgry, bo są one, no mamy, mamy ich bardzo mocno otocz- otoczonych, więc nie ma sensu, mi się wydaje, chyba zwlekać zbytnio. Tylko czy oni czasami nie mają z niej... Nie, dobra, nie mają z niej wojny. To dobrze. To chyba mogę ruszać na nich na wojnę. Raczej nie powinni mi nic zrobić. Tak mi się bynajmniej wydaje. Um, no na nich. Wypowiedz im wojnę. Oni mają pokój, chęć wolności. Czy mi właśnie... Czy ja mam właśnie wojnę z Ukrainą? Nie, dobrze. Trochę już obawiałem, nie? Bo to był ich wasal i trochę się zesrałem, że zaraz oni mi wojnę wypowiedzą, nie? No wiecie, kto by się nie bał. Że ci... Mhm. Dokładnie. Kto by się spodziewał, że wypowiedzą mi wojnę? No niemożliwe, nie? No normalnie niemożliwe. Dobra, to był wciul zły pomysł. A, dobra, wiecie co? Ja coś stawiam na to, że to tak trochę nie wypali ten, że to nie wypali. trzynaście tysięcy. Próbujemy się przed nimi obronić? Czy to <laughs> na razie nie ma sensu? Ale w sumie, wiem, oni się, oni się tutaj wbijają, nie? I my też się w sumie wbijamy na, na, na tą Ukrainę. Dobra. E, tutaj. A tutaj już nie mogę, ale tutaj mogę wyprodukować. Nawet nie, nawet jakby, to tutaj będą, bo... Okej. O kurde. No co? Ej, bo Gostek, to, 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 to nie jest twoje. To twoje jeszcze nie jest. Nie porąbało mnie do takiego stanu. Dobra. Yy, czy ja mogę sobie wziąć z nimi pok- rozmowy pokojowe? Tak. Więc ja sobie wezmę całe, całe Węgry. I chyba te dwa tereny jakoś potrzebowałem, nie?
Jest, udało się. Tylko wiecie, w czym jest problem? Że ktoś... Aha, ja, on, ja tego potrzebowałem. A to ciul, bo ja bym musiał Turcję zaatakować. No dobra. Wiecie, w czym jest problem? No, że w sumie ktoś mi zabrał prowincję. No i to właśnie teraz najgorsze. Bo, kto, bo oni mi właśnie zabrali prowincję i co ja mogę teraz zrobić? Ja z nimi mam, mam sojusz, nie? Znaczy nie mam sojuszu, tylko no... Wiecie, no już mam pokojową relację. Czy tak, Słowec, Słowen, Słowan, tak, nie umiem, nie ma, nie umiem polskiego. Sł- Słowację próbuję, byśmy mogli spróbować podbić. Dobra, wyprodukujmy tutaj troszeczkę wojska. Tylko to są jeszcze świeże prowincje, więc ja tu aż tyle tego nie wyprodukuję. No dobra. Co zrobić, jak nic nie zrobić? Okej. Dotransportujmy to tutaj. Tutaj tak połowę dajmy. Tutaj oddajmy to, żeby można było się łatwiej wbić. Tutaj tak samo. I to tutaj. Dobra. I chyba będziemy mogli już powoli atakować. Tak mi się wydaje. Tutaj żebym dogenerował. I jedynie zrobił asymilację. Dobra. E, czy to już będzie w sumie wszystko? E, no chyba tak. Wątpię, że oni by, że co, cokolwiek mi jeszcze tutaj zrobią. O kurde. O kurde. Ale Niemcy mnie nie dojadą chyba, nie? Tak, Niemcy mnie nie powinni dojechać. E, więc dobra, spróbujmy. Oni mają bardzo dobre relacje z nimi. No nie. Dlaczego ten, dlaczego ten odcinek musi się tak źle potoczyć? O, dlaczego? Mm, dobra. Czy, czego ja sobie bym coś jedną... Dobra, ja tych tutaj trzech prowincji tutaj nie potrzebuję, tak? To dam te... To... Dobra, poczekaj. Tego tutaj nie potrzebuję, dobra. To zróbmy tak, Turcja. Handel. Ja ci dam to zło... moje całe złoto. E, oddam ci też, nie wiem, mo mogę ci moją prowincję, mogę ci te trzy prowincje oddać. Proszę. Zapisz. A ty mi oddasz tylko tą. Dobrze? Ale dlaczego? Przecież jej się to opłacało, miałaby tutaj trzy prowincje, nie? A tu ma tylko jedną. Jakie, jakie... A, czemu? A czy ja bym mógł Austrię zaatakować? W sumie tak, mógłbym Austrię zaatakować. Dobra, więc co? Zmiana planu w takim razie, to idziemy na Austrię.
Austria jest trochę już bardziej wykokszona. Ona ma chyba... Nie ma... Z Czechami ma wojnę. A dobra, Czechy mi nic nie zrobią raczej. Mm, raczej. Umówmy się, raczej. Już, już parę razy kiedyś mówiłem raczej i no, <laughs> wiadomo jak się skończyło. Yy, trzeba zasymilować to wszystko, bo tutaj będzie, nie będzie można wojska doprodukować. Dobra, tutaj wyślimy z trzy tysiące. Tutaj tak samo. O Boże, gdzie się to wysłało? No znowu do, czar- do, do Morza Czarnego. Okija. Dobra, nie wiem, ta gra jest czasami dziwna. Albo ja przypadkowo nacisnąłem i teraz tak się stanęło. Tutaj to ma być. Yy, I do... O, tutaj mamy wpływy z podatków zróbmy. Yy, I teraz tutaj zasymilujemy. Dobra, delikatnie podatki bym zwiększył. Na hajs. Okej, i czy teraz tak, czy to w sumie wystarczy? Ja się obawiam troszeczkę, że nie. Dlatego wolałbym też... Co? Rozejm przedawnił się, no dobra. No, w dupę Turcja mi zabiera całą Ukrainę. Jak... Dobra, to ja mogę się na, nie, na nich wbić teraz, to, tak jakby na to nie patrząc. Dobra, już za późno. Już za późno, już mi zabrali, no. Yy, dobra, wiecie co, zróbmy sobie jeszcze tutaj może, nie wiem, wieżę obserwacyjną. Okej. Okay. Oni czy coś... dwieście tutaj mają. To nie, to nie aż tak dużo. Okej. Jeszcze bym trochę doprodukował. Ja się strasznie obawiam Austrii. Austria zawsze jak grałem na singlu była wciul potężna. Okej, dobra, spróbujemy. Albo nie, wiecie co? Ja bym jeszcze sobie trochę golda doprodukował, bo później z goldem może być problem. Okej. Wyślij wojnę, dobra. Lecimy na Austrię. Okej. Okej. To jak na razie gładko poszło. Nie, nie było jakichś wielkich problemów. Ale pewnie to się zaraz zmieni, znając Age'a. Tak na pewno będzie. No i tu pięć tysięcy wyślimy na to. Mhm. Tak. Y, w montażu wam powiem, co jeszcze przed chwilą mówiłem. Ale pewnie to się zaraz zmieni, znając Age'a. No. Y, więc, no widzicie, jaki jest Age dla mnie miły. Dosłownie to jest najmilsza gra, w jaką w życiu grałem. Dosłownie, nie ma, nie ma milszej, nie? Tutaj musimy to, tego tysiaka wysłać. Oni już tu raczej nic nie będą mieli w takim razie. Mhm. Te, te. Sranie w banie. sześć tysięcy! Zarąbiście! Kocham tą grę. I love it!
Y, ja, ja kocham tą grę, ewidentnie, nie? To jest, to jest moja fawgierka. Próbujemy się tutaj jeszcze wbić. Obronimy się tędy, bo oni nam czasami, oni nam czasami tędy wyjść, wyjdą. Okej. Próbują się trochę obronić. Okej, tu im wciul wojska teraz straci. Oni tu teraz bardzo dużo wojska stracili. Ja im wyślę tutaj. Tutaj, żeby nie mógł, żeby nie mogli się obronić. Tutaj i teraz tutaj wyślimy całe wojsko. Dobra. Ym, Okej. Próbują tak się obraniać. Dobry pomysł. Ym, spróbujmy zrobić tak, tak. Wyślijmy tutaj, żeby się obronić. Tutaj, tutaj tak samo. I no i tutaj zgarniamy te tutaj takie male, maluteńkie terenki. No kurde. Dobra. Mój pies coś tam szczeka. Yy. I uwaga. My dogenerujemy tędy. To tędy już się nie wydostanie nikt. Oni to jeszcze próbują się obronić, nie? Ale no wiecie jak to wejdzie, to już nic im nie da. Tutaj wyślijmy to. Tutaj połówkę. Tutaj tak samo. Zróbmy tędy połowę. Tutaj też połowę, żeby się nie mogli wydostać. No i mamy... No serio? Jakim cudem? O, dobra. No i uwaga, chyba koniec. No, okej, ale ja ich zwabiam do rogu, to koniec. Będziemy się bawić w kotka i myszkę? Bo na to chyba wychodzi. Tak, będzie... Dobra, nie. Jest, udało się, koniec. I teraz tak, czego ja potrzebuję do James Cook? Aha. No dobra. Zga- zgarnę sobie wszystkie tereny w sumie. Najwyżej im to później oddam. No Boże. Najwyżej im to później oddam po prostu. Tak sobie zgarnę to wszystko. Tego na pewno będę potrzebował. Tego. No i dobra. Tego już raczej nie będę potrzebował, ale jak jest, to sobie zgarnę. Dobra, jest wszystko moje. Pięknie, dobra. Um, chyba największy minus, jak... O dobra, zaasymilujemy. Chyba największy minus jak na razie jest taki, że tu się wbija nam Turcja i tutaj ona nam zabiera te tereny, nie? I to jest największy minus. Słowacja jest wasalem, yy, no, Niemców, więc jest problem, bo jak ja im to wyślę, yy, no to Niemcy mnie automaty- z automatu zaatakują, nie? I to będzie problem. Auto, to będzie automat, nie? Dosłownie oni mnie od razu zaatakują. To, to oni, oni się nawet nie będą zastanawiać po prostu, tak? To będzie tak jak ta, to, to będzie tak jak wtedy, nie? To bym mógł Ukrainie wypowiedzieć wojnę w sumie. Bo oni mają wojnę, tak. Spróbujmy. Może coś się uda.
Wybudujmy sobie tutaj wieżę obserwacyjną i zobaczymy. Czy oni coś tutaj mają. Kija mają. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj nic jest. Dosłownie to jest nic. To jest mój? Nie, to jest ich. No dobrze. Ty poczekaj, bo ja, jak ja potrzebuję prowincję do James Cook? Tak. Okej, dobra. Tutaj szybko regenerujemy wojsko. Ja muszę im wojnę zaraz wypowiedzieć, nie? To muszą być moje prowincje. Bo ich potrzebuję, nie? Szybko tutaj to jeszcze przetransportujmy. To tak samo. Może się jeszcze uda. Dobra, wypowiadamy wojnę. Jest! Mam chociaż te dwa tereny. Mam chociaż to. E, a czego potrzebuję do James Cook? Jeszcze tych dwóch. Muszę poczekać, aż, Turc aż Turcja osłabnie. Albo zasłabnie. Uwaga, czy to wszystko? Nie, jeszcze ten. Tutaj jeszcze. Dobra. I teraz wypowiadamy rozmowy pokojowe. Bierz, i bierzemy tylko to. Oni to muszą przyjąć. Jest! Dobra, udało się. Nie, wydupcaj. Udało się. Czyli teraz tak, to mamy załatwione. Jeśli chodzi o... A, no dobra, potrzebujemy jeszcze te, ale to są Turcji, nie? Więc ich tak łatwo nie zdobędziemy. No i tego. Ale zobaczcie, że już naprawdę mamy tego dużo. Potrzebujemy tylko Słowacji, kawałeczka Pol- po Polski, tutaj tej Turcji, no i Czechy. Czechy teoretycznie mógłbym zaatakować. No, mógłbym. Dobra, mógłbym. Próbujmy. Tylko muszę tutaj całe wojsko powysyłać. Wszystko, wszystko i tylko. Dobra, zrobimy cięcie, jak to wszystko dojdzie. Dobra, wszystko nam doszło. Przy okazji zróbmy sobie asymilację. Okej. Ty, Ukraina odzyskała te tereny. Co się dzieje? Patrzcie to. Dobrze. My na szczęście mamy to. To, to fajnie, jakbym mógł odzyskać, ale no. Spróbujmy handel. E, ja mogę ci dać moje całe złoto. Te trzy prowincje. A ja chcę tylko tą. Zapisz. No nie, no odrzuciła. Nie wiem co, nie wiem po co teoretycznie, bo to jej nic nie da. A miała być, miałaby trzy więcej tereny. Ale dobra, jak tam chcę. Yy, tutaj musimy trochę rozdzielmy to wojsko. No, no w sumie tutaj niepotrzebnie. Tutaj to mogłoby, tutaj to mogło zostać. Yy, dogenerujmy. Czemu by nie?
Jak myślicie, czy no z dwadzieścia cztery tysiące wojska starczy? No, chyba tak. Mam bardzo minusowe relacje z nimi. Dlatego bym chyba tutaj postawił jeszcze może wieżę obserwacyjną, żeby się zorientować, co tu się dzieje. O kurde, szykują się chyba. No dobra. No jeszcze bym trochę tego wojska lepiej do-, dogenerował. I zróbmy asymilację na wypadek. Dobra. Nie, Niemcy? No nie. Nie. Czechy. Oni nie mają z nich dobrych, aż tak dobrych relacji. Z Turcją mają dobre jednak. Z Turcją się uwielbiają. A ciul! Żyje się dla fabuły. Okej, ale, ale bomba. Ale bomba tu poszła. Power Keeper. Ale kleją. Mhm. Mhm. Bardzo ciekawie. No dobra, tego się jednak nie spodziewałem. Dobra, jednak się spodziewałem trochę. Nie, nie dam ci tego. Wydupcaj. Utrzymanie wojska zróbmy. O kurde. Spróbujmy ich osłabić chociaż może. Ja tutaj dogeneruję to, to jest... No właśnie, oni się zaczną tutaj wbijać. I czy ja mogę przejąć im z łatwością stolicę? Żeby ich osłabić tutaj, nie? Okej. Dobra, wbijają się bardzo mocno. Mamy ich stolicę. Okej, to poszło gładko. Tutaj wyślijmy to, bo oni nas na pewno tutaj zaatakują, to jest pewne. Więc dogenerujemy jeszcze więcej. No dobra, odbijają mi tereny, ale stracili chyba naj-, najważniejszą armię swoją. Więc chyba to jest już ich koniec, mi się wydaje. Jeszcze nie chcę mówić ostatniego słowa, ale no... Na to tak to wygląda. Mhm. Dobra, tutaj. Jest. Udało się. Podbiliśmy Czechy. Czy mi starczy gwiazdek? Chyba tak. Tak, starczyło. Super. Dobra. Mamy to. Nie. Nie. Zróbmy asymilację. No i dobra. Widzowie, ja zapisuję gierkę. Chyba jeszcze podzieli-, podzielimy to na trzeci odcinek, bo jeszcze brakuje nam Słowacja, Polska i te, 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 te tereny, więc no, ja się z wami żegnam i nara!